Ziemia jest naszym źródłem, domem, matką. Z niej się wywodzimy. Tu mamy swój początek i najprawdopodobniej będziemy mieli koniec. Ziemia daje nam wiele, być może więcej niż byśmy na to zasługiwali. Nie szanujemy tego, co nam zostało dane. Nie uświadamiamy sobie, że wszystko, co czynimy Ziemi, czynimy pośrednio ludziom. Każdego dnia osiemset sześćdziesiąt kilometrów kwadratowych lasów jest wycinane. Tempo dewastacji ciągle rośnie. Giną rośliny i zwierzęta. Naszym celem jest temu zapobiec. Nasz mebel inspirowany jest naturą. Wszelkie materiały użyte w projekcie są w pełni ekologiczne. Jesteśmy uczniami gimnazjum imienia Karola Wojtyły w Brzozie. W skład naszej grupy wchodzi Igor, ja Kamil, Marcin, Karol, Dominika i Martyna. Tematem naszej pracy był mebel z surowców wtórnych. Zapraszamy do obejrzenia filmu przedstawiającego kolejne etapy naszej pracy.
Naszym celem było wykonanie szafki z surowców wtórnych. Oto materiały, których użyliśmy. Karton po drukarce, karton po butach, stara tapeta, zakrętki od butelek. Tak zdobyliśmy nasze materiały. Używając w ten sposób zdobytych materiałów, działamy proekologicznie. Szafka zrobiona z kartonu nie zatruwa środowiska w takim samym stopniu, jak owa szafka wykonana z oryginalnych materiałów. Zamiast produkować nowe odpady, wykorzystujemy te, które już szpecą naszą planetę. Nasz mebel jest ekologiczny, lecz jednocześnie estetyczny i funkcjonalny. Naszym zdaniem będzie idealnie pasować do wnętrza każdego pokoju. Jedyną jego wadą jest słaba wytrzymałość. Pamiętaj, aby na nim nie usiąść. Trzeba również ostrożnie obchodzić się z ogniem, ponieważ karton jest łatwopalny.